W grudniu 2018 roku Kensington Palace ogłosił bardzo wyczekiwaną wiadomość. Królewska Wysokość książę i księżna Sussex ogłaszają, że księżna spodziewa się dziecka, które urodzi się wiosną 2019 roku. Tak też cały świat czeka na poznanie nowego członka rodziny królewskiej. Ale pytanie brzmi, kto będzie nianią malucha? Bądźmy szczerzy, członkowie rodziny królewskiej są najczęściej wychowywani przez opiekunki, a nie przez swoich własnych rodziców. W tym filmie porozmawiamy o bardzo ważnej kwestii w życiu brytyjskiej rodziny, czyli o nianiach. Pewnie zastanawiacie się, czy Harry i Meghan będą dobrymi rodzicami, albo jak książę William i księżna Kate są w stanie zajmować się trojgiem swoich dzieci oraz wszystkimi innymi ważnymi rzeczami. Odpowiedź jest prosta. Potomek brytyjskiej rodziny królewskiej, podobnie jak wiele dzieci celebrytów, nie jest wychowywany jak zwykłe dziecko i przeważnie spędza więcej czasu ze swoimi nianiami niż z rodzicami. Właściwie to całkiem zrozumiałe, ponieważ royalsi mają tak wiele zobowiązań wobec świata, że niemożliwe byłoby dla nich cały czas zajmowanie się dziećmi. Ale oczywiście wszystko to zmienia się wraz z czasem i zależy od okoliczności. Na przykład Karol, książę Walii, ledwie znał swoją matkę, podczas gdy troje dzieci Williama i Kate prawie cały czas są pod opieką swoich rodziców. Opiekunki od stuleci są ważną częścią rodziny królewskiej, a zmienianie pieluch to tylko jedno z ich wielu zadań. Bardzo dawno temu nazywano je guwernantkami, ponieważ wraz z podstawowymi obowiązkami niania była również odpowiedzialna za zapewnienie dzieciom podstawowej edukacji. I co pewnie nie dziwi, ale najlepsze z nich były dalekie od bycia pięknymi. Wynika to z tego, że nie chciano, aby nianie przyciągały uwagę męskich członków królewskiego domu. Tak, to prawda. Cóż, wiele celebrytek nie wyciągnęło nauki z tej historii. Ale idąc dalej, dzieci nie były też traktowane z takim szacunkiem jak obecnie. Król Jerzy VI, portretowany przez Colina Firtha w filmie Jak zostać królem, był w rzeczywistości dręczony przez swoją nianię. Ta okropna kobieta szczypała dziecko, żeby płakało za każdym razem, zanim oddawała je rodzicom. I tak płaczące dziecko rodzice oddawali natychmiast niani, która spędzała z nim coraz więcej czasu. Ale może wystarczy już tych złych rzeczy. Chcemy wam przekazać też pozytywne wibracje związane z rodziną królewską. Wystarczy spojrzeć na niesamowitą i miłą kobietę Marię Borrallo, która jest osobistą nianią dzieci księcia Williama i Kate Middleton. Aby otrzymać to stanowisko, ukończyła program szkoleniowy w Norland College, który jest obozem szkoleniowym dla niań. Ich system edukacyjny wykracza poza opiekę nad dziećmi i specjalizuje w przygotowaniu do pracy w domu królewskim. Kobiety uczą się nie tylko zmieniać pieluchy, ale także jak uciekać przed porywaczami i powstrzymywać terrorystów. Podstawowy program w Norland nazywa się BA Early Years Development and Learning i trwa 3 lata, czyli tyle samo co uzyskanie tytułu prawnika. Studia licencjackie w Norland zawierają w programie moduły takie jak dziecko, ochrona dzieci, promowanie zdrowia i dobrego samopoczucia, a także wychowanie i praca z rodziną.
Daje to wiedzę na temat rozwoju dziecka, psychologii, żywienia, bezpieczeństwa i pracy społecznej. Aczkolwiek do uzyskania dyplomu potrzebne są 4 pełne lata. Oprócz 3 lat wykładu wymagane jest dodatkowe szkolenie praktyczne. Na czwartym roku przy wsparciu Norland studenci odbywają staż polegający na byciu nianią w pełnym wymiarze czasu. Nianie Norland muszą nosić mundurki od pierwszego dnia rozpoczęcia nauki na tej uczelni. Oczekuje się również, że będą zakładać ten strój do pracy. A zatem nie ma problemu z odróżnianiem specjalistek, które zostały przeszkolone na uczelni, od mniej prestiżowych niań. Absolwentki tej szkoły są w pełni świadome, jak dbać o dzieci, wspierać je i zapewniać kompleksowe działania zapewniające rozwój. Są w stanie też dobrze bilansować posiłki, dostarczać niezbędne leki, sprzątać pokoje, wykonywać obowiązki rodziny i podróżować z dziećmi, więc w zasadzie są ich trzecim rodzicem. Odpowiednie opiekunki są świadome problemu z prasą, dlatego wiedzą też, jak zachowywać się przed dziennikarzami. Muszą także uważać na paparazzi, którzy nieustannie próbują zrobić zdjęcia królewskim dzieciom, zwłaszcza gdy maluchy źle się zachowują. Życie towarzyskie, życie rodzinne, higiena osobista, a nawet fryzura królewskiej niani są badane przez jej szefostwo, czyli w tym przypadku Williama i Kate, a później Meghan i Harry'ego. Oczywiście na początku sprawdzane jest też to, czy mają czyste papiery, a później aktualizuje się te informacje co 3 lata. Dzięki temu upewniają się, że są na bieżąco z najnowszymi praktykami opieki nad dziećmi. Książęta Cambridge otrzymują nawet porady, jak dbać o swoje dzieci, gdy nianie nie są obecne w pracy. Pani Borrallo zapewnia trójce dzieci najbardziej normalne doświadczenia życiowe. Oznacza to zwykłe zabawy dziecięce, takie jak jazda na rowerze lub tarzanie się po trawie. Czymś całkowicie, absolutnie zabronionym są oczywiście kary cielesne. Nawet jeśli niektórzy rodzice mogą dać klapsa swojemu dziecku, aby zrozumiało złe zachowanie, królewskie opiekunki mają zakaz takiego działania. Czy Meghan i Harry też zdecydują się na pomoc takiej niani? Po tym jak usłyszeliście o życiu niań rodziny królewskiej, czy chcielibyście spróbować swoich sił w tym zawodzie? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o lajkach oraz subie.